Cześć wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na szybką poniedziałkową aktualizację. Mam nadzieję, że spędziliście fajnie czas sylwestrowy i przywitaliście ten rok z jakąś taką przyjemną, przyjemnym nastawieniem. Pomimo, a może właśnie dzięki apelom stosowanym do nas tu. <laughs> Okej, co się dzieje na przestrzeni? Na przestrzeni jest stabilnie. To znaczy chodzi dokładnie o to, że jak gdyby ten cała zawierucha, która była w zeszłym roku, już jak gdyby się ustabilizowała, już jest zachowanie takiego konstansu w tym, czyli jakby ten proces po prostu już trwa, on się już ustabilizował i, i trwa. U nas on będzie, jakby my będziemy odczuwali konkretne efekty za trzy miesiące. Pamiętajcie o tych trzech miesiącach, te trzy miesiące są tutaj dosyć istotne, bo co trzy miesiące jest jak gdyby zmiana. Trzy miesiące to jest pewien cykl, bardzo taki naj, najbardziej podstawowy ruch Torusa, czy najbardziej taki jednostka czasowa dla Torusa podstawowa to są trzy miesiące, w ogóle trzy to jest taki też symbol, cyfra, która, która tutaj gdzieś nam mocno różne cykle zaznacza. Trzy, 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 trzy dni, trzy godziny, trzecia w nocy i tak dalej. Ale o tym nie teraz. <laughs> W każdym razie za jakąś w, w okolicy wiosny, no tym bardziej, że wiosna jest czasem, kiedy właśnie będziemy wy, wychodzić z cienia zimy, czyli jakby będą um, uwypuklać się tematy, które żeśmy przerobili w przeciągu czasu zimowego, czyli czas zimy to jest czas, kiedy jest istota skoncentrowana na swojej głębi, natomiast czas wiosna jest czasem, kiedy my jakby zasiewamy to, co, co sobie wymyśliliśmy, to, co sobie przerobiliśmy podczas zimy. Natomiast jeżeli chodzi o, o konkretną tą naszą sytuację, której się w tej chwili zajmujemy, to jest, słuchajcie, chciałabym, żebyście zwrócili uwagę, przypomnieli sobie, co robiliście w dwa tysiące dwunastym roku, ponieważ dwa tysiące dwunasty rok to było rozpoczęcie tego cyklu, który się właśnie w tym roku, dwudziestym pierwszym kończy i jak gdyby w dwa tysiące dwunastym roku zostały nam nadane, czy może zdefiniowana nasza ścieżka życiowa. Ona niekoniecznie była taka dla nas oczywista i jasna, niemniej jednak była. I ta ścieżka życiowa zaznaczała nam tutaj ym, wszelkiego rodzaju jakby kroki, które będziemy musieli przejść, yy, dochodząc do dwudziestego pierwszego. Jakby teraz w tym roku mamy taką jakby wielki finał tego procesu, który zachodził właśnie, który się zaczął dwudziestego dwunastego roku i dzięki czemu jak gdyby my możemy, przypomina-, przypominając sobie, co robiliśmy w życiu w dwa tysiące dwunastym roku, możemy zrozumieć, że to jest ten zakończenie tego cyklu i w tym momencie jak gdyby wszystko to, co wtedy się zaczęło, teraz się musi skończyć. My w tym momencie jak gdyby z przeszłości robimy przyszłość. Czyli wtedy co było, teraz musi się jak gdyby Taką puenta ma być z tych procesów, które trwały przez ten cały czas między dwudziestym pierwszym, a między dwunastym, przepraszam, a dwudziestym pierwszym. To mamy pierwszą sprawę. Druga sprawa jest taka, że chciałabym zwrócić Waszą uwagę na takie treści. A, no w ogóle, słuchajcie. System w tej chwili, do tej pory system, do tej pory, do, w sumie umówmy się szczerze, do dwa tysiące dwudziestego roku, do dwudziestego, do dziewiętnastego właściwie, system był bardzo uniwersalny. On był wszędzie, on był, wszyscy w nim żyliśmy, on jak gdyby zajmował całość i jak gdyby znał odpowiedź na każdy proces, czyli na każdą myśl, na każdą, na każde zachowanie, na każdą treść. On był wygodny. On był wygodny, bo on właśnie dzięki temu, że miał ileś odpowiedzi na różne treści, te odpowiedzi powodowały to, że te, jak zwykle kot w tle miauczy, tak, to mój kot, żeby nie było, <laughs> bo widzę zawsze w komentarzach, że myślicie, że to wasze koty miauczą, to mój. Więc wracając do, do tematu, to system jak gdyby znajdywał, nie pozwalał na rozwój nowych treści w nas, natomiast jak gdyby opiekował się tymi treściami drugopoziomowymi, które, które w tej chwili no, są właśnie deaktualizowane. Dzięki temu, że ten system w tej chwili wzbudza mega dużo ograniczeń w nas, czyli wzbudza, czy narzuca na nas ograniczeń, te ograniczenia powodują, że my jesteśmy zmuszeni, tudzież jak gdyby zaczynamy hodować zdecydowanie nowe treści, zaczynamy tworzyć nowe treści, zaczynamy sprawdzać nowe treści, a co jest niezmiernie istotne, nowe treści w tej chwili, znaczy one są stare i właśnie to jest dobre. W starym systemie, czyli w systemie, który do tej pory funkcjonował, trudno go, trudno, trudno go nazwać starym, no on wciąż jest, tylko że jak gdyby w sposobie myślenia, który w tej chwili się mocno zmienia na temat systemu, w tamtym systemie, powiedzmy to od dziewiętnastego roku, te treści w nas były i myśmy mieli okazję na co dzień z nich, z nich korzystać w takich naszych prywatnych sprawach, realizacji różnych treści i tak dalej, z relacjami innymi ludźmi, ale tak naprawdę te, y, bardzo często te treści by przy, nie miały odpowiedniej ilości bodźców, żeby naprawdę, żebyśmy mieli okazję te treści poćwiczyć. Mam na myśli tu takie treści jak honor, godność, duma, ym, odwaga, y, takie poczucie siebie, tożsamości swojej, szlachetność i poświęcenie. Te treści są w nas, były w nas, ale one były zawsze gdzieś tam y, traktowane przez istotę w taki sposób, no tak było, było, no fajnie, tu komuś pomogłam, tam się poświęciłam, nie wiem, ustępując komuś do czegoś, jasne, ale teraz to, to, to rzeczywiście ma zdecydowanie większą możliwość zaistnienia. To my w tej chwili naprawdę musimy sobie sami zweryfikować obecność tych treści, a to są treści bardzo potrzebne do rozwoju dalszego, jakby dalszej, dalszego rozwoju naszej cywilizacji. To są treści, które w pewnym sensie ustosunkowują nas do relacji no, z istotami, które nie są na Ziemi, z naszymi sąsiadami, więc my musimy się tutaj wykazać naprawdę znajomością i włas- samych siebie. Musimy się wykazać poczuciem własnej tożsamości, w której mam nadzieję i na pewno tak, na pewno mam rację, jest miejsce na treści typu godność, honor, poświęcenie i szlachetność, rycerskie, piękne treści, które, które tutaj będą wreszcie miały bodźce do wyrażenia siebie. Wreszcie będzie sytuacja, która jakby wytworzy potrzebę wykazania sobie samemu przed sobą tych treści. To jest bardzo istotne. Także zwróćcie na te treści uwagi, uwagę, starajcie się te treści rzeczywiście gdzieś eksponować i zobaczycie, że um, wiele sytuacji, które w tej chwili się będą działy, które, do których będziecie zmuszani, do które, które będą Was niejako szantażowały, niestety też, będą to sytuacje, które będą pytały się, właśnie przestrzeń poprzez te treści będzie się pytała o autentyczność treści, bo słuchajcie, nie jest sztuką pożyczyć koleżance pieniądze, nie jest sztuką coś tam zrobić dla kogoś za darmo. Sztuką jest naprawdę silna próba bohatera, czyli im wy jesteście na wyższym poziomie, tym te próby bohatera są zdecydowanie bardziej uniwersalne, one są mocniejsze, one są większe, one mają zdecydowanie większą moc i te próby bohaterów w tej chwili będą naprawdę do, docierały do najgłębszych zakamarków waszej świadomości. On, przestrzeń będzie oczekiwała absolutnie y, takiej szczerej prawdy, jakby takiej, takiej waszej szczerości wewnętrznej, takiego waszego poczucia samego siebie y, o, y, w trakcie tych przejść. Czyli po prostu jakby no, będzie pytanie o tą godność, ile jesteś wart. I właśnie tutaj, słuchajcie, to jest część ogromnego procesu z tym, ile jesteś wart, dlatego że to z kolei będzie wreszcie określało, będzie zmuszało umysł do dalszego procesu odnośnie poczucia własnej wartości, a tu z kolei ma ogromne znaczenie temat odwagi. Więc to są wszystko, wszystkie te treści, które, o których w tej chwili mówię, to są treści, które będziemy bardzo mocno przerabiali w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc już warto na tym etapie na to zwrócić uwagę. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, słuchajcie, i na dniach pojawi się pierwszy odcinek nowego cyklu Genesis. Trzymajcie się, pa!